Witam wszystkich serdecznie. Mamy 14 maj 2021. Z tej strony Kamil z Dziadkowy Sad. Tak jak zawsze w kwitnienie zapraszam wszystkich do siebie do odwiedzin. Jest naprawdę przepięknie, piękny zapach. Więc naprawdę warto to wszystko zobaczyć, też poczuć. Nie tylko później smak, wiadomo, moich owoców, ale teraz zobaczyć naprawdę, jak to wszystko kwitnie, jak to wygląda. Sad wygląda ślicznie, bo jest obcięty. O, dam zbliżenie pączków. Więc naprawdę będzie miło gościć. W zeszłym roku miałem około 30 osób. Mam nadzieję, że w tym roku będzie znacznie, znacznie więcej. Teraz pokazuję stary sad, ten 60-letni. Zaraz pójdziemy w wisienki. I wiśnie też pokażę, które niektóre już zaczęły opadać, bo mam bardzo wczesne odmiany deserowe, na przykład groniastą. Idziemy teraz w wisienki. Zawsze tutaj w tym miejscu miałem ule. Niestety w tym roku pan, który mi przywoził ule, jest w kwarantannie, no i niestety uli nie mam. Pierwszy raz od 6 lat nie mam uli, więc tak to w tym momencie wygląda. Teraz postaram się przejść i pójść w wisienki. Jeszcze tu. Tutaj w wiśniach też pięknie, piękny zapach. Nie, nie przejdę tutaj, więc naprawdę zapraszam. Jak to zrobi się grilla, porozmawia, poznacie się nawzajem. Dobra. Tu jest wszędzie groniasta i dobroceńska, czyli ta, która bardzo, bardzo, bardzo mało owocuje.
A tutaj zaraz będzie kelerc. O, tu jest niższy kelerc. To już normalnie będę mógł przejść. Więc tak to wszystko wygląda. Naprawdę zapraszam. Będzie bardzo, bardzo miło gościć. Jak zawsze z Państwem porozmawiać. Życzę wszystkim miłego i spokojnego dnia. Pozdrawiam.